To jest kwestia sprecyzowania do końca, co to znaczy, bo są tego rodzaju pojęcia, które my rozumiemy intuicyjnie i zdrowy rozsądek też jednak do takich pojęć należy, chociaż oczywiście jest filozofia zdrowego rozsądku i tak dalej, to, to, to było tam na różne sposoby precyzowane, ale przecież to nie funkcjonuje w normalnym, nawet w normalnym obiegu intelektualnym to nie funkcjonuje. I w związku z tym ja chciałbym powiedzieć, że w moim przekonaniu, jeśli na przykład, i tutaj ośmielę się odwołać do przykładów naprawdę wielkich, to proszę mnie nie posądzać o megalomanię, że ja się porównuję z Piłsudskim, nie. Ale jeżeli Piłsudski na przykład dokonał weryfikacji tradycji insurekcyjnej i ją zracjonalizował, no to odwołał się tutaj też do kategorii zdrowego rozsądku, bo jeżeli na przykład Mierosławski planował w Polsce powstanie na takiej zasadzie, że mamy tam siedemset dwadzieścia tysięcy ludzi w królestwie zdolnych do noszenia broni, mężczyzn zdolnych do noszenia broni, więc będziemy mieli z tego pięćset sześćdziesiąt tysięcy żołnierzy, to on po prostu od tego zdrowego rozsądku odchodził. A Piłsudski sprowadził przecież w gruncie rzeczy tą samą politykę do kategorii racjonalnych, zresztą racjonalizował ją, można powiedzieć, dwukrotnie, najpierw poprzez odwołanie się do pewnej teorii społecznej, do socjalizmu, do teorii klasowej i roli klasy robotniczej, bo przypomnijmy, że on wbrew temu, co później pisano, był rzeczywiście socjalistą i to przez dłuższy czas. Niektórzy twierdzą, że do końca życia, no ale to chyba jednak nie była już prawda. Kiedy tenże sam Piłsudski wiele lat później jechał do Nieświeża, do siedziby Radziwiłłów, no to też jakby odwoływał się w jakiejś mierze do tych kategorii. Oczywiście można to dyskutować, można powiedzieć, że to był błąd z różnych względów, ale w każdym razie ta kategoria tutaj funkcjonowała. Jeżeli znów odwołuje się do wielkiej postaci, ale to tak jest, że jak człowiek się chce do przykładów historycznych odwoływać, to się zawsze musi odwoływać do ludzi wielkich i to, to go stawia trochę w niemądrej sytuacji. Ale mówię w tym wypadku o de Gaulle'u. No, jak de Gaulle dochodził do władzy, ja to już znakomicie pamiętam, to pod hasłem Algieria francuska. I popierali go ci, którzy krzyczeli głośno na ulicach i także z bronią w ręku o to zabiegali, żeby Algieria była francuska. No później był ten cały bardzo zręczny zabieg kończący się układami w Evian i tak dalej, no i tej francuskiej Algierii jednak nie było. No, jaka kategoria tutaj w gruncie rzeczy zwyciężyła? No, w moim przekonaniu było to jednak odwołanie się do kategorii zdrowego rozsądku, bo w ramach zdrowego rozsądku kontynuowanie tej wojny żadnego sensu nie miało i jednocześnie groziło też różnymi następstwami, które skądinąd i tak w jakiejś mierze mają miejsce, ale które są może mniej znane, a de Gaulle potrafił je przewidzieć, mówiąc o różnych rzeczach, o których ja tutaj nie chcę mówić, żeby się nie narazić na to, że jestem niepoprawny.
No ale jeżeli przerwę w tym miejscu, bo właśnie to, to co zrobił de Gaulle, to było to, co y, zrobił prezes i co ja zresztą pisałam grubo jeszcze przed tą tragedią, że jeżeli ktoś, kiedy się dyskutowało sytuację w PiSie, model oligarchiczny i tak dalej, że jeżeli ktoś potrafi to odwrócić i skontestować samego siebie, co właśnie jest antyzdroworozsądkowe, to właśnie prezes, napisałam to dawno temu, i to właśnie ta zmiana polityki, zwrot, który wyprzedza to, do czego ludzie są przyzwyczajeni. Dostrzeżenie, zdolność do po prostu y, y, podjęcia zmiany, której inny by brnął.
Wyczuwam, że polemika będzie gorąca.
Znaczy, tylko że to jest kwestia, tu wchodzimy na bardzo trudną płaszczyznę dyskusji na temat tego, co to znaczy zdrowy rozsądek. Znaczy, być może, że nie, nie do końca to samo przez to rozumiemy. Ja przez zdrowy rozsądek rozumiem dostrzeganie realiów, dostrzeganie realiów i prowadzenie, tutaj mówimy o polityce, a więc polityki, która te realia uwzględnia, wcale nie rezygnując z pryncypiów, nie rezygnując z tego, do czego się dąży. Znów wrócę do Piłsudskiego. On przecież z idei niepodległości, która była w tym czasie zupełnie niezdroworozsądkowa, nie rezygnował, ale wykazał olbrzymią elastyczność, jeżeli chodzi o sposób zabiegania o tą niepodległość, zarówno wtedy, kiedy to było jeszcze przed pierwszą wojną światową, jak i wtedy, kiedy już pierwsza wojna światowa trwała i kiedy tych manewrów też było niezwykle dużo. Każdemu, kto się interesuje polityką, naprawdę bardzo bym polecał przeczytanie książki profesora Nowaka, Andrzeja Nowaka o polityce wschodniej Piłsudskiego już po dziewięćset osiemnastym roku, bo ona pokazuje to, co jest bardzo rzadko, przynajmniej wedle mojej znajomości literatury, w literaturze pokazywane. To znaczy, jak polityka wygląda naprawdę. Nie jak ona wygląda w pewnej syntezie, kiedy ktoś to już wie, ją opisuje, tylko jak ona wygląda naprawdę, jak jest prowadzona wśród wielo, wielokrotnych zwrotów, zmian sytuacji i tak dalej, i tak dalej. Przy pewnym celu, przy realizacji pewnego celu, który się zakłada i który się przez cały czas chce zrealizować. Krótko mówiąc, Ja w żadnym razie nie uważam, żeby Polska nie była krajem, który wymaga daleko idących zmian na bardzo różnych płaszczyznach, żeby różnego rodzaju polityki, które podjęliśmy, nie miały nie być kontynuowane. Ja tylko chciałbym, żeby coś niesłychanie wręcz niszczącego zostało z polskiej polityki wycofane, bo w Polsce doszło do tego, że w gruncie rzeczy nie było już możliwości posługiwania się nawet najbardziej skwantyfikowanymi argumentami. Przypomnę znów, odwołam się do osoby nieżyjącej, no ale to tak akurat się przypomnę tutaj znów, no naprawdę niezapomnianą Grażynę Gęsicką, kiedy powiedziała o sposobie wykorzystania środków europejskich za dwa, w dwa tysiące ósmym roku, posługując się liczbami ze strony internetowej Ministerstwa Rozwoju. No, jaka była odpowiedź? Może niektórzy z Państwa to pamiętają. No niebywale wręcz obraźliwa, no już nie chcę jej dalej kwalifikować. I w ten sposób w gruncie rzeczy ucięto jakąkolwiek dyskusję, bo zaczęła się dyskusja, czy co powinno spotkać tego pana, którego nazwiska tu nawet nie wymienię, który to w ten sposób powiedział, ale przecież to było powiedziane celowo, no właśnie po to, żeby ta no, niezbyt dobra z punktu widzenia rządzących wiadomość nie była w dyskursie publicznym później już podnoszona. Przy czym kiedy ostatecznie rzecz podsumowano i dzisiaj to też można zobaczyć na stronach internetowych, to mamy tam miliard złotych wydanych i to jest dokładnie tyle, nawet mniej niż wtedy w procentach świętej pamięci Grażyna Gęsicka powiedziała. Krótko mówiąc, ja bym chciał, żeby tego rodzaju sposób uprawiania polityki był już niemożliwy, bo on w ogóle wyłącza jakąkolwiek dyskusję, jakikolwiek sposób, który może prowadzić do tego, że dyskurs polityczny, dyskurs demokratyczny ma jakieś pozytywne skutki. On po prostu praktycznie w ogóle przestaje istnieć. No, jest już tylko tego rodzaju mechanizm, w którym kto ma przewagę w mediach, ten może wszystko i cały mechanizm kontroli demokratycznej, kontroli społecznej zostaje całkowicie wyłączony. No, ja nie chcę w tej chwili się w to wdawać, bo akurat nie o tym, że tutaj żeśmy przyszli dyskutować, ale przecież my mieliśmy w ciągu ostatniego okresu wiele przykładów, kiedy mechanizm skandalu w tym znaczeniu socjologicznym, no, na pewno wiesz o, o co chodzi, może i część z Państwa wie, o co chodzi, taka ostra repulsja społeczna, która powoduje oczyszczenie życia społecznego po jakimś zjawisku. Mieliśmy skandal z Rywinem, to był taki klasyczny skandal, to w ogóle przestało funkcjonować. No może się nie, nie wszystko zdarzyć, a mimo wszystko, wszystko jest normalne, na przykład natychmiast absorbowane, natychmiast przesuwane na płaszczyznę porównań, kto lepiej wypadł, czyli w istocie na płaszczyznę wizerunków, ocen odnoszących się do sposobu wypowiadania się i tak dalej, a nie do meritum.
Wszystko jest normalne w tej
Otóż powtarzam, ja to robię w sposób celowy i będę to w dalszym ciągu robił. Czy to się uda? Nie wiem, nie tylko od nas to zależy, ale uważam, że w tym momencie mam taki obowiązek. To jest obowiązek wobec kraju. No, ja to też traktuję jako obowiązek wobec tych, którzy zginęli. No, każdy z Państwa zrozumie, że myślę tutaj przede wszystkim o swoim bracie.
Proszę Państwa, dziękuję bardzo. Dobra debata charakteryzuje się tym, że jest kontynuowana. Ona będzie na pewno kontynuowana w mediach i w kuluarach. Zapraszamy na kolejne debaty jeszcze raz. Proszę Państwa, bardzo serdecznie, bardzo serdecznie dziękujemy pani profesor Jadwidze Staniszkis. Zaraz przyjdę. Zaraz przyjdę. Sekund, zaraz. Dziękujemy bardzo. Proszę.